Siemano wszystkim, z tej strony GlaD z kanału TreecrowTV, a to jest kolejny odcinek Penumbry Requiem. Zapraszam bardzo serdecznie. W poprzednim odcinku byliśmy w pionowej szybie, a dzisiaj znajdujemy się w kanałach i tutaj sobie będziemy działać, ale pokażę wam coś, co odkryłem przypadkowo w sumie, bo zaświeciła mi się ikona drabiny przed nagrywaniem i mówię, a sobie wejdę, nie? I sobie wszedłem, myślałem, że sobie wyjdę, niestety się nie dało, ale schodząc, tak się oglądałem i patrzcie, co tam mamy, nie? Na tej rurce mamy artefakt. Tak. Przez to, że wlazłem na tą drabinę, zauważyłem ten artefakt, który pewnie bym ominął, ale na szczęście wiemy, gdzie on jest. Tylko się trzeba tam dostać. Ale to chyba wystarczy tylko skrzynkę znaleźć. Dobra, chodźmy do tego pomieszczenia. Co tutaj mamy? To jest jakaś maszyna. Można otworzyć włazę. System oczyszczania. Co to jest? O, system pomp kanalizacji. Tu ni chuja nie pójdzie. Dobra, weźmy sobie ten artefakt. Od razu weźmiemy tą sobie na początku. O, załatwimy tą sprawę. Chodź tu. Chodź tu. Tak jest. No już znajdźkę mamy z głowy. Co mnie tak wyjebało do tej wody? Wow. To było dziwne. Straciłem skrzynkę. Mogę ją wziąć sobie? Mogę, oczywiście. <clears throat> Dobra, miejmy nadzieję, że nie będzie tutaj żadnych stworków w tej wodzie. Chociaż byłoby wesoło. <laughs> Coś by się działo przynajmniej. Dobra. Chyba tych skrzyń muszę używać. No, to sobie rzuciłem skrzynią. Za daleko trochę. Trzeba ich używać będzie. No tak to się nigdzie nie dostaniemy. Dobra, na szczęście mamy zapas tutaj tych skrzynek, więc spoko. Hopsa, hopsa, hopsa.
Dobra. Wrąbiemy sobie jedną tutaj. O, i już powinno być spoko, powinniśmy przejść dalej. O, uwielbiam skakać po prostu. Już wam to mówiłem, że nie jestem dobry ze skakania. Okej, dobra. To jest jakaś dźwignia. Mhm. Coś się wydarzyło. O, to się podnosi. Aha, czyli sobie utorowałem drogę, nie będę musiał skakać po skrzyniach w tym miejscu. Dobra, no to idziemy dalej. Bierzemy oczywiście skrzynię. To jest rozdupcone. O kurwa! Co to było? To była ta glizda. Nie, no proszę, kurwa, tylko nie glizda. Błagam. Ja pierdzielę jeszcze w wodzie. O, dobra. Skocz, proszę cię. Skocz. Pięknie. Dziękuję ci. A teraz weź tą skrzynię. Oczywiście nie weźmiesz, cholera. A tam jeszcze na dole jest klucz. Kurwa. I tak muszę zanurkować. O Boże. Dobra, pierdolić to. Okej, na razie spoko.
One key remaining. I repeat, one key remaining.
No fajnie. Dobra, chyba nie ma tej glizdy pieprzonej. Dobra, to spierdzielamy. Nie wiem, gdzie ona się podziała. Ewidentnie widziałem ją. A może to po prostu schizy naszego głównego bohatera, który jest już dłuższy czas w tym popieprzonym miejscu. Już po prostu nie wytrzymuje nerwowo. Ciekawe, czy wyjdziemy stąd i wrócimy do normalnego życia, czy po prostu zostaniemy tu na wieki, albo już po prostu umarliśmy i to, co się teraz dzieje, to jest w naszej podświadomości. Ciekawe. Tak czy siak, idziemy dalej. No, byś spróbował spaść. Tutaj. Dziękuję. Okej. Co mnie tak wyrzuciło? A, dobra tam. Gdzie jesteś, skrzynko? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, nie odpływaj, nie odpływaj mi. Dziękuję. Mhm. Hopsa, tak jest. I tutaj walniemy. Hopsa. O, świetnie. I tak zajebiście.
Okej, kolejna droga utorowana. Mościki. Tu mamy jakąś pajchę. Dobra, zobaczmy, co tutaj. Mogę to przekręcić, czy nie bardzo? Mogę. Okej, zajebiście. Woda się podnosi, hurra. No. Kapie woda, system musi być uruchomiony, świetnie. Co się kurwa dzieje? Dobra, a uruchomiłem platformę, tam mamy drugi klucz. Zajebiście. Teraz co? Tutaj mamy dźwignię. Cholera jasna. Czyli znowu muszę wziąć skrzynkę. Dobra. Chodź tu. Baby. Chodź ze mną. A nie, tam jest drabina, więc nie muszę brać skrzyni. Świetnie. <clears throat> Dobra. Okej, pociągnijmy. No co jest? Nie drga? Aha. Bateria spadła na dół. O proszę. Okej, dobra. Mamy baterię. Czyli co, teraz pasowałoby się wrócić do tego pokoju, więc sobie tam pójdziemy. Ładnie. Rapaparapam. Wolno pływasz. Chociaż nie dziwię się, bo masz baterię w rękach. <clears throat> Dobra. Bateria tam. Mam nadzieję, że jej nie uszkodziłem. I wchodzimy. Zajebiście. Dobra. Co my tu mamy? Czy to już się otworzyło? Nie można. Gdzie ja mam tą baterię dać? Że tak powiem. Tutaj mam dać? Nie? Utknęła w miejscu. Na zamknięty wygląda. Jak ja mam to do cholery otworzyć? A, coś tu jest. Brakuje baterii, no tak. Okej, dobra. O, teraz powinno działać. Coś zrobiłem.
O fuck! O fuck, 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 woda się podnosi.
Yes, that's much better. I say, though oft inconveniencing, there are certain abilities I've acquired in recent times that can be altogether rather useful.
Szybko, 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 szybko.
Regardless, I just wanted to check on you. You're really doing rather well for someone with only 90 minutes left to live. Of course, predetermined universe and all that. I already understand your outcome.
Cholera jasna. Nie mówcie mi, że teraz będę musiał tą dźwignię pociągnąć. Chyba tak. O fuck. Dobra. A, czyli muszę zanurkować jednak. Tylko ciekawe, czy spieprzyłem, czy nie spieprzyłem. Da się to? No szybciej, bo nie mam co. Nie jestem rybą do cholery. Chodź tu. Tak jest. Super. Udało się. Super. Dobra, idziemy po drugi kluczyk. No, wolniej, wolniej. Mam czas do świąt. No! Już, kurde. Okej, drugi kluczyk jest już w naszych rękach.
Level exit open. Level exit open.
Bardzo się cieszę. Teraz sobie mogę wskoczyć do wody. I sobie pójdę tędy. O, proszę. Tam mogę wejść, czy nie bardzo? Nie bardzo. Dobra. To przechodzimy. <clears throat> Przyjaciel nie jest lojalniejszy niż najemnik. Swoje długi spłacasz dobrocią. Fajne tutaj cytaty są. Niestety ich nie widzicie, bo macie ten szary obrazek, jak się wczytuje mapa. Szary ekran w sensie. No ale będę wam czytał, co tam dają fajnego do przeczytania. I niech się ta mapa w końcu wczyta. Proszę, wczytaj się. No wczytaj się. Stracę cierpliwość. Dziękuję. Dobra, mapa się wczytała. Idziemy, teraz jesteśmy.
Lądowisko dla helikoptera. Teraz potrzebny mi już <laughs> tylko helikopter. Jesteś zabawny. Dobra, moi mili. Wygląda na to, że w końcu wyszliśmy na zewnątrz. Nie wiem, czy to jest koniec. Zbliżamy się do końca, czy nie. Bo jesteśmy na zewnątrz. Ale tak czy siak zakończymy tutaj ten odcineczek. Wiem, że robię krótkie te odcinki, no ale tak sobie postanowiłem, że będę co dany levelek tutaj nagrywał i wam pokazywał, więc przeszliśmy przez teleport, więc no czas kończyć. Mam nadzieję, że wam się podobało. Było bardzo emocjonująco w tym odcinku, jak w każdym innym w tej grze. <laughs> Zapraszam do komentowania i dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Penumbry. Na razie, cześć.